Siemanko ziomeczki, jestem Rumcajs, a to już jest trzeci odcinek z przygody z Minecraft. No i jestem dzisiaj bez drolka. Jak widać ulewa jest, ale nie zmieniam pogody, nie będę cheatować. Mamy tu rzeczy, już wróciłem z podróży, mamy parę tam itemów, fajnie wszystko jest. I co? I myślę, że mam sporo rzeczy fajnych. No jeszcze by mi się piasek przydał, jest taka ulewa i nie chcę iść. Najlepiej byłoby się przespać. Tu trzeba zrobić tylko łóżko i łokę. Łóżko jest zrobione. Co jest? O, dobra. Aha, nie poszłeś spać, bo klikłem escape, no ta. Dobra, nie, powiedzcie, że nie pada. Nie, please. Tak, dobra. Nie pada, jest git. Trzeba by się było wybrać po piasek. Co ja teraz zrobiłem? Żółty dywan. Siała mi z tym, nie chcę tego. Teraz tak. Dom oczywiście trzeba by sobie było ustawić. Okej, dobra. Trzeba by też było zrobić jakąś hodowlę, ale ja to zrobię wszystko z drolkiem na odcinku. Piasek, tak, piasek. Tu był ten slime, o którym on ciągle gadał. Myślę, że go nie będzie słychać. Wiecie, co jest najlepsze, że już nagrywam trzeci odcinek, a pierwszy mi się dalej renderuje, więc będziecie mieli chyba odcinek codziennie. Gdzie ja mogę znaleźć piasek? Tu jest ten most i będziemy kończyć głównie ten domek. Bo jest niedokończony, a piasek mi jest dlatego potrzebny, bo tu będą szkła. No i no co tam zrobić? Nie wiem, co tam zrobić. Na razie to ja muszę znaleźć piasek i widzę na razie Edka, bo chyba nie zrenderowany. Jest tam na samym dole.
Chyba zwiększę sobie rendering, bo nie wiem, czy mogę takim niskim. 6. O, od razu lepiej. Dobra, o, tu mamy jakiś piasek, ale to i tak za mało. Okej. Tu jakoś się da nakopać jeszcze trochę. Będę stać na jednym klocku. Będę kopać to. No i dobrze, dobrze. W ogóle wymyślajcie jakieś challenge, co mam robić. Coś oczywiście w domu, bo wychodzić mi się jakoś tak nie widzi. A i do góry jeszcze. Dobra. Tu. Dobra, mam 57, to jest i tak jeszcze za mało. Z dwa staki by mi się przydały. Trzcina, jasne. O, tu jest piasek. Dawaj piasek. I w ogóle trzeba by się też wybrać do jakiegoś cave'a po obsydian i zrobić już do netheru parę tam rzeczy. Dobra. Czyli ile mam? No, jeszcze trochę tam widzę piasek. Więc już tam lecę. W ogóle planujemy jeszcze z drolkiem jakieś zamki porobić. No to nie, seria nie powinna się opierać na tym, że mamy tylko rozwalić smoka. Ale powinniśmy też się chyba dobrze bawić przy budowaniu jakichś tam innych różnych rzeczy. Myślę, że zbudujemy jakieś zamki czy coś. Ale na pewno nie na odcinku, bo to by za długo potrwało. To jak coś, to może jakiegoś live'a drolek ogarnie. Dobra, 53. To jeszcze tu wejdę. Jak coś, to sorry za tego Steama, ale Minecrafta mam przez Steama właśnie i chciałem was jeszcze raz przeprosić za poprzedni odcinek. Za to, co się stało i w ogóle, bo moim zdaniem też jest, on był do dupy. No ale no, nic nie poradzę na to. O ja i znowu do góry się spinać. To.
W ogóle piszcie, czy do jakiej szkoły w ogóle idziecie. Ja na przykład idę do... Możemy trochę o tym porozmawiać. Ja idę na przykład do zespołu szkół sportowych. Jak mówiłem, tam kiedyś wyjechałem do tych Niemiec i wam powiedziałem, co i jak było. Chciałem nagrać z tego jakiś tam vlog, ale nie wyszło mi coś tam. <clears throat> Dobra, gdzie ja na razie idę? <clears throat> Okej, no i mieliśmy tam, oczywiście w tej szkole, mieliśmy chyba, jeszcze w roku szkolnym, co teraz był, mieliśmy testy, żeby dostać się do tej szkoły. Były różne klasy wojewódzkie i takie tam inne. Ja jestem właśnie w wojewódzkiej. Przebalić. No i myślę, że fajnie będzie. Dobra, 64 to... Najlepiej by było trzeba dom ogarnąć teraz. <clears throat> Kurde, mnie coś w gardle drapi co chwilę. Wejście. Wejście może będzie tu. No zbierałem właśnie dużo, jak was nie było. No i okej, tu moglibyśmy się wziąć za to. I mi tu mucha lata, Jezus. Dobra, to można rozwalić. Jakie tu dać drewno? Nie wiem, czy pomieszać je. Ja, tak. Pomieszamy. Pomieszamy to drewno. Oj, sprawdzałem chwilę. Dobra. No, spoko. Myślałem, że teraz mi się Minecraft ściął. Ale to tylko moje zwidy. Dobra, i teraz chciałem zrobić coś takiego, że... Nie, nie wszystko. O, dobra, dobra. Z tej mniejszej ilości. Teraz tak. Dobra. I chodziło mi coś takiego, że robię coś, o, właśnie w tym stylu. Choćby taka szachownica. O. Coś takiego.
Dobrze, dobrze. Chyba to dobrze wygląda, co nie? Jezus, głupia mucha, naprawdę. Właśnie to jest głupie, jak coś ktoś chce nagrać i tak nagle. Godzinami nic się nie dzieje. Jak do czegoś chcesz się wziąć, to zawsze coś. Brrr, mucha czy coś. Fuck. Tu dać. Tu, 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 tu. I myślę, że podłogę mamy w 100% zrobioną. Myślę, że to fajnie wygląda. O. I drzwi jeszcze. No i dobrze, dobrze. Nice. I już to lepiej wygląda. To możemy się wrócić. Jakaś minuta? 10. Spoko, do 20 możemy robić. Nawet 25. Taki dłuższy odcinek. Kurde, głupia mucha, no. Chyba powinienem otworzyć balkon. I szkiełka robimy na taki sposób. Okej. No i mamy z tego, co prawie nazbieraliśmy, to za głupie 40 dostaliśmy stack i 48. Więc w porządku. Tu trochę będzie to głupio wyglądało na... Chociaż? No, głupio, bo tu się można przedostać. Trudno. Do mnie powinien być w 100%. Musiałem to rozwalić. Dobra. I tu jeszcze. Nie wiem, czy robić dwupiętrowy. Nie, nie będę robić dwupiętrowego. Jeszcze mi nie starczy.
Dobra. Już się robi noc. Wiecie co, i tak bym się przespał, więc... Aha, źle wpisałem. Set home. Nie? Aha, nie, kurczę, jestem w ogóle jakiś dzisiaj. Time set daj, o właśnie. Boże, co się dzisiaj ze mną dzieje. Tu jeszcze niedokończone, to zaraz potem zrobię. Dobra. Dobra, raz, dwa, trzy i tam też? I tu chyba też? Dobra. Zaraz sprawdzę. Ta, dobrze jest. No pomyliło się tu ktoś. Nieważne. I tak fajnie to wygląda. Zostało jeszcze 6. No to tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, jeszcze nie starczyło? Jeszcze tu ten... Myślę, że dach możemy też ze szkła, z tego zwykłego zrobić. No co tam? Możecie wpisać, co tam może być. Bo nie wiem. Magazyn tu jest, więc magazyn jest wykluczony. Przepalarnię to jako taką mamy. Dobra. Zostawię te 8. Na wszelkie W duże. Jeszcze tam u góry to trzeba będzie zrobić. Ok, zrobię to zaraz. Dobra. Teraz o. I jeszcze tu. Te dwa.
Ile? Aha, tu będzie więcej niż 8, więc jeszcze tam do góry nie idę. Jeszcze tu do góry trzeba iść. No i o to chodzi. I już to jako tako wygląda. Chociaż nie, te szyby nie są takie... Niech już tak zostanie. Dobra, idziemy po szkło. Jeszcze miałem ogarnąć tamto, to zaraz to zrobię. To szkło miałem iść. Chyba w zupełności tyle mi wystarczy, ale jeszcze na wszelki wypadek wezmę to. I pójdziemy po tamto zrobić. Może jakoś tu się... O właśnie, nie muszę marnować drewna. I na jedno wystarczy. O, jestem tu już u góry. Dużo szkła, ale... Dobra. No. I tak to może być. Dźwięki myślę, że wam nie będą przeszkadzać. I tu miałem jeszcze zrobić... O właśnie to. Tu jeszcze to poprawić i chyba jest dobrze, czy... Tak, myślę, że jest dobrze z tej strony. Z drugiej strony jest... Chociaż nie, tam to było dobrze, chyba. Tak, to było dobrze. Dobra. O. I tam po rogach też są, więc... Ziomeczki, jeśli wiecie, co z tym zrobić, co tu ma być, to piszcie w komentarzach, ja to jeszcze na Facebooku udostępnię. A jeśli się wam odcinek spodobał, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam, cześć i na razie. Pół, na razie, meczki.